Witam Was bardzo serdecznie, moi drodzy przyjaciele. Mówię to wszystko na początku marca 2022 roku. Postanowiłem nagrać ten krótki podcast, ponieważ sporo osób pytało mnie, co sądzę o tej całej sytuacji. 2 lata temu nagrałem krótki materiał o zarazie, która nawiedziła świat. Minęło troszkę czasu, zaliczyliśmy dwutygodniową klęskę huraganów, ludzie potracili domy. A teraz z kolei mamy bardzo poważną sprawę, a mianowicie wojnę. Wszyscy mówią o tej wojnie i wszyscy się nią interesują. Jedno takie wydarzenie potrafi wstrząsnąć całym światem. To jest niesamowite. Zawsze mnie to zastanawia. Dlatego zajmijmy się pokrótce tą potworną wojną. Jak podaje Organizacja Narodów Zjednoczonych, ponad 10 tysięcy dzieci zostało zabitych od początku wybuchu wojny w Jemenie. Od początku 2022 roku trwają zmasowane ataki Saudyjczyków na Jemen, w wyniku czego ginie mnóstwo, mnóstwo ludzi. Saudyjczycy mają w swoim ręku ropę, więc Amerykanie i reszta świata uwielbiają przepyszną ropkę. A w zasadzie to chciałem mówić o czymś innym. Zaraz, zaraz. Aha, cały czas jesteśmy konsekwentnie straszeni. Nie widzicie tego w ten sposób? Ludzie są przerażeni rzeczami, które mogą zdarzyć się na tym świecie. Ich spokojna albo w miarę spokojna egzystencja minęła. Teraz zagrożeni są wszyscy. Rozedrgany palec Putina na czerwonym guziku może zainicjować największą tragedię w historii tego świata i koniec naszej cywilizacji. Jeżeli głowice jądrowe zaczną latać jak szpaki na wiosnę, nie pozostanie tutaj nic. Ale czy na pewno Apokalipsa Świętego Jana, ostatnia księga Biblii, prezentuje właśnie taki scenariusz? Tak jak mówiłem w tamtym filmie, zaraza wprowadziła bardzo poważne zmiany, a mianowicie nasze wolności stopniały, nasze oszczędności stopniały, rządy stały się coraz bardziej autorytarne. To, co wydarzyło się w Australii, Austrii, Włoszech, Kanadzie, budzi przerażenie. W zasadzie konstytucje stały się zwykłymi papierkami, które można podeptać. Autorytet sądów stopniał. Staliśmy się niewolnikami polityków i tak nas traktują, jako bezwolną, głupią masę, którą można kontrolować bez żadnych hamulców, jawnie, w biały dzień. Oczywiście wszystko to jest dla naszego dobra, dla naszych rodzin, dla nas samych. To sprawiedliwość społeczna papieskich encyklik. Możemy znaleźć bardzo dużo analiz dotyczących dzisiejszej sytuacji. Ja jednak chciałbym skupić się na biblijnym punkcie widzenia I mam wrażenie, że pewnych rzeczy nie dostrzega nikt bez tego biblijnego filtra. Zanim dojdziemy do III wojny światowej i domniemanej zagłady świata, chciałbym powiedzieć, że nie chcę was straszyć. Nic a nic. Chcę wzbudzić w was nadzieję, chcę was podbudować. Dlatego proszę posłuchajcie mnie do końca. A żeby zacząć, to opowiem wam o Kanadzie. Wydarzyło się tam coś, co jest absolutnym precedensem w dziejach tak zwanego demokratycznego świata. I co ciekawe, rozpoczęcie wojny na Ukrainie sprawiło, że o Kanadzie nie mówi nikt. Freedom Convoy, czyli protest kierowców ciężarówek, którzy zablokowali najbardziej istotne węzły komunikacyjne, między innymi most łączący USA z Kanadą, spowodowany był autorytarną postawą rządu Kanady wobec własnych obywateli. Ludzie zmęczeni kolejnymi restrykcjami i lockdownami chcieli w końcu zażyć troszkę spokoju. Do kierowców ciężarówek dołączyli również inni ludzie zmęczeni restrykcjami. W jaki sposób rząd Kanady rozwiązał ten problem? Czy członkowie rządu Kanady wyszli do protestujących, aby jakoś załagodzić sytuację, aby znaleźć jakieś pole do kompromisu? Nie. Zastosowano metodę siły. Najpierw media zaczęły przedstawiać protestujących jako bandę faszystów, którzy chcą zniszczyć kraj, agresywnych, zdeterminowanych bandytów, których celem jest tylko anarchia. Popatrzcie na te agresywne zachowania. Tutaj Morning Star Journal. Justin Trudeau blokuje konta uczestników protestów. Kanadyjskie banki otrzymują nazwiska osób, którym mają zamrozić konta. Ciekawostką jest to, że nie tylko kierowcy ciężarówek stają przed problemem zamrożonych kont, również wszyscy sympatycy, także ci, którzy gdzieś tam na Facebooku napisali swoje wyrazy poparcia dla protestujących. A nawet ludzie, którzy sprzedawali gorącą herbatę i kawę kierowcom. Bez prokuratora, bez sądu, po prostu decyzją polityka ludzie zostają z niczym. Ich własność zostaje im zabrana. Dokładnie w ten sposób funkcjonowała papieska inkwizycja przez setki lat. Konfiskata była jednym z podstawowych narzędzi w walce z opornymi. Mariaż państwa i kościoła, a także państwa i banków to faszyzm. 13 rozdział Księgi Apokalipsy jest kluczowy do zrozumienia całej tej sytuacji. I stanąłem na piasku morza i zobaczyłem bestię wychodzącą z morza, mającą 7 głów i 10 rogów, a na jej rogach było 10 koron, a na jej głowach imię bluźnierstwa. I dał jej smok swoją moc, swój tron i wielką władzę. I oddali pokłon smokowi, który dał władzę bestii, i oddali też pokłon bestii, mówiąc: któż jest podobny do bestii, któż z nią może walczyć?
Oddawanie pokłonu jest kluczem do 13 rozdziału Księgi Apokalipsy. Proskuneo, oddawać pokłon, czcić, oddawać cześć boską. Już omawiałem ten 13 rozdział Apokalipsy w którymś z filmów. Pierwsza bestia to papiestwo. Otrzymuje ona władzę, autorytet i siedzibę od smoka, czyli od szatana. Interesuje nas jednak druga bestia, drugie królestwo, które pojawia się później. Potem zobaczyłem inną bestię wychodzącą z ziemi. Miała dwa rogi podobne do baranka, ale mówiła jak smok. I całą władzę pierwszej bestii sprawuje na jej oczach i sprawia, że ziemia i jej mieszkańcy oddają pokłon pierwszej bestii, której śmiertelna rana została wyleczona. Tą drugą bestią są Stany Zjednoczone, które powstają na odludnych terenach w Nowym Świecie i powstają jako republika, czyli rządy ludu sprawowane przez lud, bez papieża, bez króla. Kraina wolności. I pozwolono jej tchnąć ducha w wizerunek bestii, tak żeby przemówił wizerunek bestii i sprawił, że ci, którzy nie oddali pokłonu wizerunkowi bestii, zostali zabici. Według tego proroctwa Stany Zjednoczone, ta ojczyzna wolności, stawać się miały coraz bardziej państwem totalitarnym, które wymusza cześć dla papiestwa. Autorytet Konstytucji Stanów Zjednoczonych, a także drugiej poprawki do Konstytucji, które gwarantowały wolności obywatelskie, wolność sumienia, odchodzą w przeszłość. Kolejni prezydenci Stanów Zjednoczonych, szczególnie od czasów George'a Busha, zaczęli sprawować władzę jak rzymscy imperatorzy. Od takich wydarzeń jak ataki na World Trade Center rozpoczęła się gwałtowna erozja amerykańskiej wolności. Amerykanie oddali swoją konstytucję, która gwarantowała im wolność, za bezpieczeństwo. Strach jest potężną bronią. Zapytacie teraz, po co ja wam opowiadam o Stanach Zjednoczonych, skoro zacząłem od Trudeau i Kanady? Celna uwaga, posłuchajmy dalszej części tego proroctwa. Ta bestia, czyli królestwo, czyli Stany Zjednoczone, sprawia, aby wszyscy, mali i wielcy, bogaci i biedni, wolni i niewolnicy, przyjęli znamię na prawą rękę lub na czoło, i aby nikt nie mógł kupić ani sprzedać, tylko ten, kto ma znamię, imię bestii lub liczbę jej imienia. Tu jest mądrość. Kto ma rozum, niech obliczy liczbę bestii, gdyż jest to liczba człowieka, a liczba jej 666.
Wyłapaliście to, prawda? Nikt nie może kupić ani sprzedać, jeśli nie ma znamienia. Znamienia bestii. Której bestii? Pierwszej bestii. Papiestwa. Justin Trudeau i to, co wydarzyło się w Kanadzie, absolutnie nie jest wypełnieniem tego proroctwa. Jednak pokazuje nam, że taki precedens, jaki miał miejsce w demokratycznym niby kraju, jakim jest Kanada, może bez problemu wydarzyć się w Stanach Zjednoczonych, tej ojczyźnie wolności. Od bardzo długiego czasu słyszeliśmy teorie spiskowe o nadchodzącym nowym porządku świata.
Yeah, they want a new world order.
Problem z teoriami spiskowymi jest taki, że niestety bardzo często stają się rzeczywistością.
China, Xi Jinping, and
Większość komentatorów, którzy widzą ten nowy porządek świata jako totalitaryzm na wzór chiński, coś co funkcjonuje w tym kraju od długiego czasu, kompletnie nie biorą pod uwagę aspektu religijnego. W ich świecie religia nie ma żadnego znaczenia. Obawiam się jednak, że w tym nowym świecie religia będzie kontrolowała każdy aspekt ich życia. W Australii znikają bankomaty, gotówki jest coraz mniej w obiegu. W Kanadzie proponowany jest system cyfrowej identyfikacji. Są to również plany Unii Europejskiej. No i dochodzimy do konfliktu Rosja-Ukraina. Władimir Władimirowicz Putin przedstawiany jest jako współczesny Hitler, Putler, monstrum. Ten człowiek zawsze sprawiał na mnie wrażenie twardo stąpającego po ziemi czekisty. Jednak gdy popatrzymy na zdjęcia, a zdjęcia mówią więcej niż 1000 słów, to zauważymy, że ten człowiek jest niezwykle pobożny. Meldował się na Watykanie u Jana Pawła II, papieża Ratzingera, Benedykta XVI, a także jezuity Bergoglio, papieża Franciszka. Powiedzcie mi, drodzy przyjaciele, czy w ten sposób zachowuje się każdy, czy może ktoś, kto wykonuje proskuneo, czyli pokłon przed swoim mistrzem, pokazując: jestem twoim wasalem. Fascynuje mnie, że w ramach sankcji nałożonych na Rosję możliwe było zablokowanie SWIFT-u, czyli międzynarodowych operacji finansowych Rosji. Zaraz, jeżeli można było coś takiego zrobić w Kanadzie, jeżeli Trudeau może zablokować konta obywatelom, to dlaczego nie można zablokować całego kraju ekonomicznie? A co jeśli jest to kolejny precedens? Jeżeli w niedalekiej przyszłości trzeba będzie zablokować jakieś państwo, które nie spełnia norm międzynarodowych, które wyrzeka się wspólnego dobra, to czemu nie? Let's do it, shall we? Co za problem? Czy to nie jest to, co przeczytaliśmy przed chwilą w 13 rozdziale Apokalipsy? Brak możliwości kupowania i sprzedawania, brak możliwości dalszej egzystencji. Jednostka, która nie przyjmie znamienia zwierzęcia, ale i państwo, które również nie zaakceptuje znamienia zwierzęcia, wszyscy będą poddani ekonomicznej zagładzie. Czym jest znamię zwierzęcia, mówiłem praktycznie w każdym moim filmie, szczególnie król Achab i globalne ocieplenie.
Zmiany klimatyczne są znakomitym narzędziem do wywołania globalnych zmian w ekonomii i polityce. John Kerry, sekretarz stanu USA, był bardzo niezadowolony z wybuchu wojny pomiędzy Rosją a Ukrainą. Czemu? Bo wojna powoduje pogłębienie zmian klimatycznych. Macie pojęcie? Giną ludzie, giną dzieci, szpitale są bombardowane, a John Kerry martwi się o zmiany klimatyczne. Przerażające. Jan Paweł II był mężem opatrzności, mężem pokoju. Wszyscy kochali Jana Pawła II. To on obalił komunizm. W ten sposób papież stał się światową supergwiazdą. Jednoczenie świata w jeden konglomerat i ruch ekumeniczny ruszyły z kopyta. Papież Franciszek na pustym placu w Watykanie. Świat pogrążony w chaosie potwornej pandemii, a on czuwa. Samotny, biały ojciec w mrocznym, złowrogim świecie. Miałem łzy w oczach. Watykan jako pierwszy wprowadza drakońskie normy. W rezultacie część gwardii szwajcarskiej rezygnuje z roboty. Wybucha pierwsza od 75 lat wojna w Europie. Papież zawija sukienkę i idzie z protestem do rosyjskiej ambasady. Zanim papiestwo ukaże swoją prawdziwą twarz tyrana, gra teatrzyk dobrego wujka, czułego na każde westchnienie rozedrganego świata. Amerykańska Agencja Lotów Kosmicznych NASA wynajmuje katolickich księży, aby przygotowali ludzkość na kontakt z obcymi. UFO nad Kijowem. Papież mówi, że kosmici posiadają wyższą cywilizację i patrzą ze zdumieniem na siłowe załatwianie konfliktów. Czy nie jest to doskonały moment na porzucenie państw narodowych? Przecież to powoduje napięcia. Zawsze zastanawiałem się, w jakich warunkach 17. rozdział Apokalipsy może stać się rzeczywistością. A 10 rogów, które widziałeś, to 10 królów, którzy jeszcze nie objęli królestwa, ale wezmą władzę jak królowie na jedną godzinę wraz z bestią. Mógłbym długo jeszcze mówić o dziwnych niuansach ukraińskiego konfliktu, ale wolę odnieść się do pewnej książki. Rzuca ona jasny snop światła na obecną sytuację. W mojej ocenie profesor Sutton to obok Richarda Pipesa najlepszy znawca tematyki rosyjskiej. Pierwsze wydanie książki Wall Street i ZSRR historyka Anthony Cyrila Suttona kosztowało go utratę stanowiska w prestiżowym Hoover Institution. Czemu? Przeczytam wam krótką notkę z tej właśnie książki.
Blok sowiecki otrzymał z Zachodu niemalże wszystko, począwszy od zakładów chemicznych, hut, elektrowni, gazociągów, systemów wydobycia ropy, a kończąc na kompletnych fabrykach samolotów, statków, czołgów, gazów bojowych, komputerów i technologii promów kosmicznych, czy też systemów naprowadzania w pociskach balistycznych. Największe międzynarodowe korporacje współpracowały z rządami Zachodu, tworząc poprzez tzw. pokojowy handel oraz liczne programy wymiany naukowej swojego własnego komunistycznego wroga. Profesor Sutton podaje w swojej książce niekończące się dowody takich działań, dokument za dokumentem. Wynika z nich, że zimna wojna służyła wyłącznie kreowaniu stałego napięcia i strachu przed trzecią wojną światową, ogólnoświatowego lęku przed atomową zagładą ludzkości. Dzięki temu miliardy dolarów napędzały ciągły wyścig zbrojeń, a także lokalne wojny jak Korea czy Wietnam, te podsycające globalny niepokój krwawe łaźnie. Moloch potrzebuje strachu i krwi. No dobrze, skoro najwięksi gracze od początku mieli wszystko pod kontrolą, to czy sądzicie, że dzisiejszy konflikt jest przypadkowym pomysłem szaleńca? A może to więksi od wielkich tego świata pociągają za sznureczki na głowach Putina, Bidena, Trudeau, Macrona, Merkel i innych. Większość tych polityków wyszła zresztą ze stajni Klausa Schwaba, Young Global Leaders. Zresztą Schwab chwali się tym publicznie, ale kim jest ten prezes Światowego Forum Ekonomicznego? Wygląda, jakby ktoś naszkicował go maksymalnie grubą kreską. Antypatyczny Niemiec z ponurym, teutońskim akcentem. Nawet własny owczarek alzacki go nienawidzi. Ten facet znakomicie przyciąga uwagę, a przy okazji odwraca ją od stojących gdzieś w cieniu wielkich, bezwzględnych graczy. To jak czarny charakter z filmów o Bondzie. Zresztą te filmy o 007 to wspólny projekt Alana Dullesa z CIA, brytyjskiego wywiadu oraz Iana Fleminga, byłego agenta Secret Service. Klaus Schwab otrzymał swój doktorat z ekonomii na Uniwersytecie we Freiburgu. Uniwersytet powstał w 1457 roku na mocy papieskiej bulli, a od 1620 został przekazany zakonowi jezuitów. Od tej pory jest to jezuicka pralnia mózgów. Wielki reset Klausa Schwaba to nic innego jak komunizm papieskich encyklik. Mówiłem już o tym, więc odsyłam do moich filmów. Nie zrozumcie mnie źle, to co się dzieje na Ukrainie to rzeczywisty, tragiczny konflikt. Jednak siły, które stoją za takimi wydarzeniami, nie mają żadnych oporów czy wyrzutów sumienia. To ludzie bez serca, To w końcu Ignacy Loyola, ten potwór, wprowadził w życie motto cel uświęca środki. Wojna, kłamstwo czy zabójstwo polityczne jest tylko środkiem do celu. W księdze Nahuma w Biblii czytamy o końcowych dniach Asyrii, mocarstwa, które w starożytności trzęsło światem. Asyryjska stolica, Niniwa, jest tu obrazem dzisiejszego świata. Biada krwawemu miastu, jest ono całe pełne kłamstwa i grabieży, a łup z niego nie wychodzi. W 1917 roku w portugalskiej Fatimie zjawa podająca się za Maryję wyraża swą głęboką troskę o nawrócenie Rosji na rzymski katolicyzm. Wtedy zapanuje pokój, mówi. 25 marca 2022 roku dojdzie do niezwykle ważnego wydarzenia w Watykanie. Komuś może się wydawać, że to tylko taki nic nieznaczący religijny rytuał. Za chwilę przekonacie się, że nic z tych rzeczy. Papież poświęci Rosję i Ukrainę niepokalanemu sercu Maryi. Biskupi z Ameryki Łacińskiej połączą się z papieżem w dziele konsekracji Rosji i Ukrainy. Jak podaje Watykan, tego samego dnia zawierzenie Rosji i Ukrainy Maryi odbędzie się również w Fatimie. Ponieważ papież Franciszek nie może się jeszcze pojawić w dwóch miejscach naraz, dlatego uroczystość w Fatimie poprowadzi kardynał Konrad Krajewski. Jak podaje watykańskie tłumaczenie przesłania Maryi z Fatimy, Bóg pragnie ustanowić na świecie modlitwę do mego niepokalanego serca. Jeśli to się stanie, wiele dusz zostanie uratowanych i zapanuje pokój. No tak, i wtedy zapanuje pokój. Niezwykle ciekawe. Gdy będą mówić pokój i bezpieczeństwo, wtedy przyjdzie na nich nagła zguba, jak bóle na kobietę brzemienną i nie ujdą. Wcale nie zdziwiłbym się, gdyby taki pokój podpisano w Jerozolimie. Wielkim marzeniem papiestwa jest panowanie nad światem z Jerozolimy. Czemu? Bo Bóg Biblii panował kiedyś w Jeruzalem. To tutaj udał się Ignacy Loyola w swoją pierwszą wielką misję. Wtedy mu się nie udało, a teraz jest to możliwe. To znak czasu. Tylko pomyślcie. My jako proste żuczki planujemy, że może za pół roku kupimy zlewozmywak. Bywają osoby obdarzone niepospolitą fantazją, które planują swoje życie na kilka lat w przód. Jednak Rzym prowadzi swoją politykę na całe stulecia naprzód. Jak to możliwe? Czytaliśmy: i dał smok bestii swoją moc i swój tron i wielką władzę.
Tylko w ten sposób papiestwo było w stanie przetrwać przez 1500 lat. Ma ciągłe wsparcie z powietrza. Wybaczcie, teraz powtórka z historii. Pamiętajmy, że Ukraina i Rosja to do niedawna było jedno państwo. Zjawa Maryja powiedziała: jeśli Rosja się nawróci, wtedy zapanuje pokój. To, o czym mówiła zjawa w Fatimie w 1917 roku, to wielki cel Rzymu od stuleci. Od mniej więcej początku XI wieku dochodzi do stopniowego odłączania się Kościoła Wschodniego od papiestwa. Przyjmuje się rok 1054 jako umowną datę początku schizmy wschodniej. Od tej pory heretyckie prawosławie staje się śmiertelnym wrogiem Rzymu. Jest to ogromny problem katolicyzmu, podobnie jak późniejsza protestancka reformacja. Katolicy misjonarze na terenach kontrolowanych przez prawosławie są konsekwentnie przeganiani i zabijani. Moskiewska awantura 1612 roku była nieudaną próbą zainstalowania katolickiego monarchy na tronie prawosławnej Rosji. W 1820 roku zakon jezuitów zostaje wygnany z Rosji przez cara Aleksandra I. To od czasu pojawienia się tych papieskich pretorian zaczynają się pogromy Żydów w Rosji. Słowo jezuita w języku rosyjskim to synonim oszusta i krętacza. Możecie sprawdzić w słowniku. Aleksander I miał drogo zapłacić za wygnanie synów Loyoli. Po jego śmierci krążą pogłoski, że został otruty. Aleksander II ginie w zamachu bombowym. Rosyjska cerkiew i sama Rosja miały drogo zapłacić za wygnanie jezuitów. Bolszewicy kładą kres dynastii Romanowów. Do tej pory carowie byli obrońcami prawosławnej cerkwi. Wielki inkwizytor Józef Wissarionowicz Stalin zaprowadza terror absolutny. Giną miliony. I w tym historycznym kontekście poświęcenie Rosji i Ukrainy niepokalanemu sercu Maryi 25 marca tego roku jest czytelnym znakiem, że podbój prawosławia zakończył się sukcesem. Papiestwo pracowało nad tym 1000 lat. Protestantyzm podbili 2 razy szybciej. Zresztą popatrzcie na te obrazki. Globalny, totalitarny system jest tuż u drzwi. Bracia Kliczko zapraszają papieża jezuitę do Kijowa. Wszystkim zdaje się, że jest to jedyny sensowny rozjemca. W końcu papiestwo to w tej chwili potęga globalna. Obawiam się jednak, że to trochę tak, jakby owieczki zaprosiły wilka na kolację. Łatwo się domyślić, jakie będzie danie główne. Czyż Franciszek nie pogodzi pod swoim złotym sztandarem zwaśnionych prawosławnych cerkwi? A pod koniec czasu będzie z nim walczył król południa. Ale król północy uderzy na niego jak burza z rydwanami, jeźdźcami i licznymi okrętami. Wtargnie do krajów, zaleje je i przejdzie. Potem wkroczy do pięknej ziemi i wiele krajów padnie.
Te jednak ujdą z jego rąk Edom, Moab i pierwsi z synów Amona. Wyciągnie swą rękę po kraje, a ziemia Egiptu nie zdoła mu ujść. Opanuje skarby złota i srebra oraz wszystkie kosztowności Egiptu, a Libijczycy i Etiopczycy pójdą za nim. Ale wieści ze wschodu i z północy przestraszą go. Dlatego wyruszy w wielkim gniewie, aby wielu wygubić i wytępić, i rozbije namioty swego pałacu między morzami na pięknej górze świętej. Ale jego koniec przyjdzie na niego i nikt mu nie pomoże. W tym fragmencie Księgi Daniela król południa to zasada rozdziału Kościoła i państwa. Ten stan umysłu trwał na Zachodzie od kilkuset lat. To protestantyzm przyniósł światu wolność religijną. Dzięki reformacji każdy mógł wierzyć według swego własnego sumienia. Król Południa jednak padnie pod naporem ataków króla Północy, papiestwa i jego koalicjantów. Jednak koniec Babilonu, papieskiego Rzymu jest nieunikniony i pewny. Nie wiem, jak potoczą się dalsze losy świata. Może się zdarzyć, że Chiny zaatakują Tajwan, a Iran Izrael. Byłoby to dopełnieniem fałszywej nauki zwanej futuryzmem, według której literalny naród Izrael będzie walczył ze zbrodniczą koalicją narodów, a wtedy pojawi się Mesjasz i uratuje Izrael. To zwodnicza jezuicka nauka. Możliwe jest również, że gdzieś jednak wybuchnie bomba atomowa, tak jak pod koniec II wojny w Japonii. Jedno jest pewne, dobry kryzys musi zostać wykorzystany, zwycięzca będzie jeden. Czyż można sobie wyobrazić lepszego mediatora od papieża, białego ojca, który uchroni świat od pewnej atomowej zagłady? Jednak zapewniam was, Ziemia nie zginie od wojny nuklearnej. Biblia pokazuje nam inny obraz. Nasz świat zakończy się totalitaryzmem. Niepokój o losy świata doprowadzi do powstania globalnego rządu pod egidą papiestwa. Państwa narodowe muszą zniknąć. Czyż nie powodują niekończących się problemów? Wtedy odtrąbią nastanie długo oczekiwanej ery pokoju. Powtórne przyjście Chrystusa będzie niespodziewanym i niezwykle gorzkim zakończeniem ich działalności. To, co miało miejsce podczas budowy wieży Babel, jest typem, obrazem większej rzeczywistości w naszych czasach. Bóg wkroczy w historię, bo głównym celem wszystkich tych demonicznych działań jest zniszczenie tych, którzy zachowują przykazania Boga i mają świadectwo Jezusa, a na to On nie może pozwolić.
Ten totalny bałagan, który nas otacza, nie jest naszym domem. Moi drodzy, zawierzcie temu, który zwyciężył ten wrogi, mroczny świat i oczekujcie nastania Jego królestwa. Zapewniam was, końcowe wydarzenia będą miały bardzo szybkie tempo. Zakończę słowami apostoła Pawła, tego obywatela Cesarstwa Rzymskiego, który tęsknił za swoją prawdziwą ojczyzną. Nasza zaś ojczyzna jest w niebie, skąd też oczekujemy Zbawiciela, Pana Jezusa Chrystusa. Bardzo dziękuję wam za wysłuchanie. Dawno nie powiedziałem tak dużo w tak krótkim czasie. Muszę teraz troszkę pomilczeć. Informuję, że pracuję nad nowym filmem, no może dwoma. Pomysłów mam dużo, ale czasu pozostało niewiele. Zobaczymy, czy to się uda. Tak swoją drogą, grasujący hakerzy i wojna informacyjna to chyba doskonały moment, aby jeszcze bardziej ocenzurować internet, nieprawdaż? Pozdrawiam was serdecznie. Jan.